Po czterech odcinkach czas podziękować. Cudownie rośnie widownia, cudownie Państwo angażujecie się w komentarze programu. Czas zacząć kolejne poniewieranie. Polubiliśmy? Działamy. Prezydent Macron po spotkaniach w Paryżu Waszyngton zamierzał odwiedzić i przed wylotem zapomniał zadzwonić do Polski. Polska niby jest państwem, które pełni rolę prezydencji. Donald Tusk niby jest przywódcą europejskim, królem Europy. A w praktyce okazuje się, że Macron dzwoni do pana Orbana. Orbana, tak znienawidzonego, tak nieistotnego polityka europejskiego. A Donald Tusk? A Donald Tusk jest przezroczysty dla pana Macron. Okazuje się, że można było nawet zadzwonić do Ursuli von der Leyen jako przywódcy nieistniejącego państwa europejskiego, ale zapomnieć o liderze państwa, które ma prezydencję obecną w Unii Europejskiej? Szok, niedowierzanie. Telewizja Republika pokazała, jak to Andrzej Duda, prezydent Rzeczpospolitej, czeka na spotkanie. Cierpliwie czeka, cierpliwie przygotowany na spotkanie, które, jak było zamierzone, miało trwać około godziny, a trwało ostatecznie 11 minut. I to, drodzy Państwo, bardzo dobrze.
Szanowni Państwo, ja powiem tak, no, z panem prezydentem Donaldem Trumpem wtedy, kiedy jest dużo czasu, zawsze jest wiele tematów do omówienia i żadne spotkanie nie jest wystarczająco długie.
Bardzo dobrze, że ono trwało 11 minut i dobrze, że tyle czasu prezydent miał na przygotowanie się do tego spotkania, bo okazuje się, że z tego spotkania po 11 minutach wyszedł tak zadowolony, jakby wyszedł po godzinie. Czyli można było zrobić w 11 minut przekaz jednoznaczny, zrozumiały dla Donalda Trumpa, którym prezydent, jak się okazuje, przekonał do wszystkiego i dostał wszelką aprobatę. Czyli dobre przygotowanie, panie prezydencie, które zajmuje 40-50 minut, pozwala na to, żeby w 11 minut przekonać hegemona do tego, by nas zauważył, przypomniał sobie wszystko, co chcemy i oczywiście zadbał o interesy, chciałem powiedzieć Rzeczpospolitej, ale przecież to jest Andrzej Duda, więc w czyim imieniu i o czyje interesy pojechał walczyć? Ano o interesy Ukrainy. Więc panie prezydencie Andrzeju Dudo, okazuje się, że te 11 minut wystarczy, żeby dokładnie zadbać o interesy Ukrainy. Szkoda tylko, że te 40-50 minut pozostałe, bo prawdopodobnie w nich chciałeś powiedzieć o interesach Rzeczpospolitej, nie miały miejsca i te spotkanie w tym wymiarze się nie odbyło. 3 lata wojny przy naszej granicy. Jak to się mówi, pełnoskalowa wojna Toczy się na terenie Ukrainy, a dziś Władimir Putin zauważa, że to jest wojna obronna. Jedzie do wojsk rosyjskich, wzmacniać ich, budować przekaz o tym, że są wspaniali, doskonali, bronią swojej ojczyzny, interesów narodowych i przyszłości Rosji. Tak, interesów narodowych Rosji bronią. Tak, faktycznie wojna trwa, tylko pytanie, jak broni się ojczyzny poprzez wchodzenie na terytorium innego państwa? Jak to wytłumaczyć i uzasadnić, gdy tak naprawdę jest to mechanizm agresji, deprawacji międzynarodowego prawa i wskazywania tylko i wyłącznie na fakt, że hegemon może wszystko. A dziś? A dziś ten sam prezydent Władimir Putin, ten sam, który jeszcze niedawno znienawidzony przez wszystkich, siadać będzie do rozmów z innym hegemonem, hegemonem Donaldem Trumpem. I nieważne, co zostało przez 3 lata powiedziane, i nieważne, jaka narracja została zbudowana, bo za chwilę okaże się, że słowa Putina niosą prawdę, czyli bronił swojej ojczyzny, interesów narodowych, bo te interesy narodowe dzisiaj zostaną utrwalone, potwierdzone umową między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, a to, jak to zostało powiedziane przez Putina, zagwarantuje przyszłość Rosji. A przyszłość Ukrainy? A przyszłość Ukrainy teraz to już jest, drodzy Państwo, nieistotna. Jak dwóch hegemonów rozmawia ze sobą, to ktoś, kto był między młotem a kowadłem, istotnym przestaje być. Warto tutaj nadmienić, że Putin, podobnie jak wielu poprzedników, którzy w historii zapisali się demontażem innych państw, likwidacją całych populacji, powiedział: los tak chciał, Bóg tak chciał, a decyzjom boskim trzeba, jak widzicie Państwo, się jednoznacznie poddać. Stany Zjednoczone zagroziły Ukrainie, że odetną jej kontakt ze Starlinkiem. Systemem, dzięki któremu można w ogóle komunikować się. Ukraina jest bezradna, ślepa stanie się, jeśli Starlink zostanie odcięty. Dlaczego? Prezydent Stanów Zjednoczonych negocjuje. Mówi 300-350 miliardów dolarów. Tyle kosztowały Stanów Zjednoczonych te działania wojenne podjęte na obszarze Ukrainy i wsparcie, które Ukraina dostała od Stanów Zjednoczonych.
Władimir Zełenski twierdzi, że tych pieniędzy nie widział. Twierdzi, że wsparcie, które dotarło na Ukrainę, to 90 miliardów. No ale przypomnijmy, że przecież były też działania Europy, ale co najciekawsze, również Rzeczpospolitej. Stany Zjednoczone dawały, pożyczały, sprzedawały. Polska na pewno przekazywała, żadnej pożyczki nie zrealizowała, niczego nie sprzedała. Więc może na wzór stanowiska prezydenta Stanów Zjednoczonych również Rzeczpospolita powinna postawić jednoznaczne oczekiwanie wobec metali ziem rzadkich, które są na terenie Ukrainy. Może wówczas Ukraina nabrałaby takiego szacunku do Rzeczpospolitej, jak pomimo tych słów, które padają ze strony Stanów Zjednoczonych i prezydenta Trumpa, ma do Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, Władimir Zełenski mówi, nie widziałem tych pieniędzy, ja mu się nie dziwię. Skala korupcji na Ukrainie mogła rzeczywiście doprowadzić do sytuacji, w której z 300-350 miliardów dolarów armia zobaczyła 90 miliardów dolarów. Pojawia się pytanie, kto w tym otoczeniu Zełenskiego tak się wzbogacił? Kto zyskał na tej wojnie? Kto z oligarchów stał się większy niż był przed trzyletnią wojną na Ukrainie? Dziś Stany Zjednoczone komunikują się jednoznacznie. Business is business. Oddajcie nam prawo do metali ziem rzadkich, do kopalni, dzięki którym będziemy mogli wzmocnić swoją gospodarkę. A Amerykanom obiecuje równocześnie prezydent Stanów Zjednoczonych od 400 do 500 miliardów dolarów w wyniku z tej transakcji.
Money, money, money must be funny in the rich man's world.
Ktoś powie, ale 400-500 miliardów to więcej niż 300-350 miliardów i dużo więcej niż nawet te 90, które trafiło na front. Drodzy Państwo, a zysk, jak dobra inwestycja, to ma się opłacać. Wielokrotnie opłacać się Stanom Zjednoczonym. Władimir Zełenski zapowiedział, że jest gotowy odejść ze stanowiska, jeśli to przyniesie pokój. Ale okazuje się, że zaufanie, które na początku szacowane było na 90%, spadło dzisiaj do 52%. Prawdopodobnie jest to daleko od tego, co przedstawiał Donald Trump, który twierdzi, że to zaufanie jest na poziomie 4%. Ale gdzie jest prawda? Nie wiadomo. To są negocjacje. Trump przekazuje to, co widzi.
Chce widzieć lub ma być to użyteczne w prezentowaniu Władimira Zełenskiego. Zełenski prezentuje to, co chce, żeby jego społeczeństwo widziało, bądź też świat, żeby widział. Ale w praktyce, gdybyśmy podeszli do tego poważnie, to zadalibyśmy pytanie, czy pan Zełenski, gdyby dzisiaj odbyły się wybory, zostałby ponownie prezydentem. I okazuje się, że to generał Załużny jest wskazywany przez Ukraińców jako ten, który miałby rządzić państwem. To może warto, panie Zełenski, odejść ze stanowiska, dać Załużnemu prawo zarządzania państwem. Może wówczas większy szacunek wobec Załużnego również w narodzie ukraińskim, jak i prezydenta Stanów Zjednoczonych mogłoby doprowadzić do większych wyników, lepszych wyników, ale negocjacji. Drodzy Państwo, wreszcie mamy coś od pana Muska. Nareszcie cała Polska czekała po wyborach prezydenckich, po zaprzysiężeniu Donalda Trumpa. Nie trzeba było długo czekać i, drodzy Państwo, Falcon 9 firmy SpaceX
3, 2, 1. Liftoff of the Falcon 9.
wystrzelony 1 lutego, a już po kilku dniach ląduje na terenie Rzeczpospolitej, co oczywiście budzi wielkie zaskoczenie sił obronnych Rzeczpospolitej, na których czele stoi niezniszczalny minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Ten człowiek broniący naszych granic, broniący naszego nieba, zapewnia bezpieczeństwo co dnia. Jakoś się dziwnie stało, że nie dostał informacji o tym, iż ten prezent od Muska leci, bo zapewne gdyby dostał tą informację, pojawiłby się na białym koniu, odbierać z miejsca, gdzie nastąpiło lądowanie. Najprawdopodobniej również śpiewać hymn, bo lubi hymny śpiewać w nadzwyczajnym miejscu. Ostatni, pamiętacie Państwo przekaz, który mówił o podziękowaniu za budowę przedszkola i żłobka, które z kontenerów powstało dla powodzian. Tutaj była okazja, by pan Kosiniak-Kamysz mógł jeszcze raz odśpiewać hymn za to właśnie, że wylądowała na terenie Rzeczpospolitej rakieta amerykańska. Ale niestety, niestety siły zbrojne polskie nie mają ustalonego adresu komunikacji z Polską Agencją Kosmiczną. Czujecie się bezpieczni? Ja z dnia na dzień coraz bardziej. Ważne tylko, żeby mail był prawidłowy, a jak był nieprawidłowy, zawsze można kogoś zwolnić. Ministra nie. Wicepremiera? Och, nigdy. Jest nam niezbędny. Ale Przyłapać na gorącym uczynku niepoprawnego działania szefa agencji kosmicznej zawsze można. Niech zapamięta do końca życia adres mailowy, bo to adres mailowy gwarantuje nam bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Jak już jesteśmy przy prezentach, to warto zauważyć nie tylko te, które przylatują do nas ze Stanów Zjednoczonych, ale również te, o których już dawno zapomnieliśmy. Wspaniały, dodatkowy peron przy Stadionie Narodowym 378 milionów złotych. No, nasz milioner, pan Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, kandydat dziś na prezydenta Rzeczpospolitej. Ten milioner, który potrafi za 700 milionów postawić klocek w postaci Muzeum Sztuki Nowoczesnej, wydać ogromne pieniądze, ktoś by powiedział zbędnie, na toaletę w Warszawie. Nie, wszystko się przyda, nawet jeżeli w danym momencie jest nieużywane. Więc mamy peron dodatkowy przy Stadionie Narodowym, który służy, drodzy Państwo, do odholowywania takich pociągów, które może niekoniecznie są w danym momencie używane. I co najważniejsze, i to warto podkreślić, tam, drodzy Państwo, kręci się filmy. Filmy, kinematografia polska może rozwijać się dzięki temu, że w Warszawie powstał taki dodatkowy peron. To świadczy o bogactwie Rzeczpospolitej. Nie każdego stać, który naród ma takie tajne, przez poufne perony, ale one gwarantują bezpieczeństwo, bo przecież prezydent Rafał Trzaskowski od 3 lat zapewnia nam bezpieczeństwo warszawiakom, wszystkim tym, którzy chcieliby w schronach schować się w przypadku jakiegokolwiek zagrożenia. Okazuje się, że jest. Jest specjalny peron, który służyć będzie, drodzy Państwo, i takim sytuacjom, jakie wiążą się z zagrożeniem. Więc gdy już rozejdą się wszyscy filmowcy, zostanie mnóstwo przestrzeni do ochrony warszawiaków. 378 milionów. Panie Rafale, kto bogatemu zabroni? Polska chciała być eko. Eko chciały być miasta. Miasta zaczęły kupować autobusy wodorowe i na przykład Wałbrzych, ale też Rybnik, Lublin, Katowice to są miasta postawione na wodorze. Problem polega na tym, że państwo nie chce współfinansować wodoru, więc wodór w tej sytuacji jest bardzo drogi. Wyobraźcie sobie, że 100 kilometrów przejechanych takim autobusem wodorowym kosztuje 418 zł. 418 zł 100 kilometrów autobusem wodorowym. W tym samym czasie elektryk 1/4 tej ceny. Ciekawe, ile kosztuje ten zwykły spalinowy, a może ten stary, dobry dieselek.
A może ten gazowy, tylko gaz to znienawidzony przecież, rosyjski. Ale nieważne. Ważne, że postawiliśmy na nowoczesność, ważne, że mamy wodór, ważne, że możemy się przejechać autobusem wodorowym. Sytuacja samorządów finansowa, a co to ma za znaczenie? Mieszkańcy są, zapłacą. Gratuluję wszystkim prezydentom, radom miasta, które podjęły takie decyzje i zastanawiam się, kiedy prokuratura podejmie działania weryfikujące prawidłowość decyzji inwestycyjnych, które podjęte zostały w tych miastach i jak do tego podchodzi mechanizm bardzo rozbudowany w Polsce ocen wydatków publicznych prowadzonych przez samorządy. Te samorządy, które żyją z naszych podatków. Te samorządy, które wydają nasze pieniądze. No, ale jak ktoś chce mieć wodorową dolinę, to może mieć i wodorowe miasta, i wodorowe autobusy. Może być wszystko z wodoru. Lubelski szpital został zaszczycony. To jest ważna informacja. Ogromnie ważna, bo oczywiście naszych przywódców trzeba leczyć i to w najlepszych klinikach, wręcz poliklinikach. Lubelska klinika miała zaszczyt i ten zaszczyt był w pełni zrealizowany. Drodzy Państwo, kwiaty, marszałek, dyrektor z kwiatami. Piękny gest. Piękny i należny, bo przecież to naczelnik III Rzeczpospolitej, Jarosław Kaczyński, wjeżdża do szpitala. Z drugiej strony tylko kwiaty? Można było więcej. Jak komuś się wydaje, że w czasie wojny dwie strony, które siebie nienawidzą, mordują, miliony zabitych, co to ma za znaczenie? Jeżeli komuś się wydaje, że w tym czasie te strony nie potrafią robić świetnych interesów ze sobą, pomimo całej narracji, jak to jedna strona nienawidzi drugiej, jak to Ukraina zniszczy Rosję i nigdy Rosja nie powinna zarabiać na wojnie, a na pewno nie bogacić się na tyle, żeby nabierać siły ataku na Ukrainę. Jeżeli ktoś myśli, że to wszystko jest prawdą, jest bardzo naiwny. Naiwny? Może wręcz głupi. Bo tacy jesteśmy wszyscy, którzy myślą, że jak wojna, to wojna. Ano, drodzy Państwo, podczas wojny Ukraina buduje, rozwija się. Inwestycje są wielkie realizowane. Fabryki, ośrodki wypoczynkowe niedaleko polskiej granicy. No i elektrownia jądrowa, nie jedna, dwa reaktory zakupowane takim kanałem obiegowym przez firmy bułgarskie, ale kanałem, który zagwarantował, że wprost takiego obrzydzenia to już nie mamy. Możemy kupić dwa reaktory rosyjskie i je u siebie instalować. Co ciekawe, Ukraina, która jest w wojnie pełnoskalowej, jak twierdzą media i wszyscy politycy. Ukraina, która jest cały czas bombardowana, drony latają codziennie setkami. Ukraina, która potrzebuje pomocy, buduje i rozwija reaktory jądrowe. A Polska? A Polska pomimo pokoju, rozwoju, bogactwa, siły, konkurencyjności i ogólnego dobrobytu nie jest w stanie od kilkudziesięciu lat rozpocząć budowy reaktorów jądrowych. Nareszcie, drodzy Państwo, ogromnie się cieszę. Ja myślę, że nie tylko ja, wszyscy Polacy jesteśmy szczęśliwi. Gospodarka niemiecka wchodzi na najwyższe tory konkurencyjności międzynarodowej. W Dreźnie powstaje zakład półprzewodników, dzięki którym Europa będzie silna. Europa będzie cudowna, Europa będzie wspaniała, Europa będzie konkurencyjna. Europa, ta wymarzona, pozwoliła Komisja Europejska, by Niemcy przekazali swoim przedsiębiorcom miliard euro i za 3,5 miliarda postawi zakład, który wyniesie Europę na wymiar najwyższej konkurencji. W Polsce zakłady się likwiduje, w Polsce się zamyka, w Polsce sektory się wygasza. To nie jest istotne, to nie ma znaczenia. Ważne, że w Niemczech powstaje wielka przewaga technologiczna z pieniędzy publicznych za zgodą Komisji Europejskiej, a Europa będzie dzięki temu elastyczna w zdolności produkcyjnej. Europa będzie odporna, autonomiczna technologicznie. Jak nadal nie wiesz, kim jesteś, nie rozumiesz tego, co jest budowane, przecież jesteś Europejczykiem. Polakiem? Zapomnij, interesy narodowe nie istnieją. Ale jak zrozumiesz, jak silnie w tobie drzemie miłość do Europy, to duma z inwestycji w Europie, niemieckich inwestycji w niemieckiej Europie da ci ogrom satysfakcji.
Skandal w Sejmie. W Sejmie poseł PiS, nazwiska nie pamiętam i nie chcę pamiętać, bo nie o to chodzi, żebyśmy promowali kolejnego posła. Kula w łeb. Kula w łeb. Tak zostało powiedziane w Sejmie Rzeczpospolitej. Skandal. Skandal w dwóch wymiarach. Po pierwsze, dziś wszyscy liderzy partii politycznych, jak jeden mąż, powinni wyjść i zanegować tego typu zachowanie. Wszyscy, bez względu na stronę sceny politycznej, powinni jednoznacznie powiedzieć nie dla tego typu słów i zachowań. Wszyscy politycy powinni zażądać, żeby ten poseł był byłym posłem i nigdy w przestrzeni politycznej więcej się nie pojawił. A tak przy okazji warto zauważyć ten cały cyrk rozgrzewania emocji społecznej do czerwoności. Robi się cyrk tylko po to, by nasza uwaga skupiła się na rzeczach nieistotnych. Wątpliwe, niedemokratyczne, nielegalne. Tak Amerykanie, o, ktoś powie, jacy Amerykanie, tam instytut jeden konserwatywny, ale poważny, napisał, że to, co się dzieje w Rzeczpospolitej, jest dalekie od normalnych reguł demokratycznych i państwa prawa. Donald Tusk i jego ekipa, marksistowska koalicja 13 grudnia, bardzo ładnie określiła jedną część sceny politycznej. Założyli, że ci wrogowie to dranie, autokraci, wrogowie demokracji. Co to dało? Ano dało pełne przyzwolenie na to, by z takimi wrogami, z takimi ludźmi, chociaż jak tak nazywasz, to diabeł wie, czy w ogóle traktujecie ich jak ludzie jeszcze, tak nazwani dali wam prawo do zrobienia z nimi wszystkiego. Więc jest demokracja walcząca i ta demokracja walcząca pozwala na niezachowanie żadnych reguł, łamanie konstytucji i pełne przyzwolenie całego elektoratu rządzących do łamania prawa. Bo cóż jest dziś prawo i jakie prawo? Do jakiego prawa ma prawo ten, który jest nikim, który został nazwany jako dewastujący, niszczący demokrację, jako ten, który dołożył się do niszczenia państwa polskiego, a tym samym dziś można z nim zrobić wszystko. Pamiętajmy tylko, że wobec każdego z nas można takie epitety postawić, a wówczas z każdym z nas będzie można zrobić wszystko.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.